Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Łukasz Pawłowski.
A ja Piotr Tarczyński i witamy w Tętnie Pulsu. Program jest na żywo, nieudawany. Wszystko mówimy jak jest, proszę Państwa. A jest śmiesznie.
No nie wiem, czy śmiesznie, to zależy.
Mnie śmieszyło.
No trochę śmieszy, ale z drugiej strony jak się najpotężniejsze państwo świata tak kompromituje, to nie wiem, czy tak do końca jest śmiesznie. No ale dobra.
No dobra, to powiedzmy, co się wydarzyło. Kevin McCarthy przestał być speakerem Izby Reprezentantów po zaledwie 9 miesiącach. Nawet i to nie.
No i jak zwykle my mamy podcast 3 lata, a mam wrażenie, że co chwila mówimy Państwu, że dzieje się rzecz niespotykana w historii całej Stanów Zjednoczonych i znowu dzieje się rzecz niespotykana w całej historii Stanów Zjednoczonych. Otóż spikera po prostu odwołano. McCarthy był najkrócej urzędującym speakerem bodaj tam od lat 70. XIX wieku, ale ówczesny...
Od 1876 roku, kiedy speaker Michael Kerr umarł na gruźlicę po 8 miesiącach urzędowania, Kevin McCarthy pobił go o niecały miesiąc.
No właśnie, ale tamten umarł, a tego wyrzucili, więc to jest pewna różnica. I żeby było jeszcze zabawniej, jeżeli tak to można ująć, no to wyrzucili go członkowie własnej partii.
Można.
Bez nich, gdyby nie ich inicjatywa, to McCarthy nadal byłby speakerem.
Powiedzmy, jak to było. Kevin McCarthy został speakerem w styczniu po 15 turach głosowania, jak Państwo pewnie pamiętacie. Dość upokarzające to było. Jednym z warunków, żeby się zgodzili na niego ci radykałowie, między innymi Matt Gaetz i cała ta frakcja szurska, powiedzmy, było to, żeby się zgodził na obniżenie progu koniecznego do złożenia wniosku o usunięcie speakera ze stanowiska. To znaczy od stycznia wystarczyła jedna osoba, żeby poddać pod głosowanie wniosek o usunięcie speakera. No i jak to zawsze, jak to często bywa, strzelba wypaliła. No i ten wniosek został złożony przez naszego ulubionego Matta Gaetza w ramach zemsty za to, że Kevin McCarthy ośmielił się dogadać z demokratami.
No właśnie, bo o co tutaj chodziło? Jeszcze w czerwcu mieliśmy sytuację, w której Stanom Zjednoczonym groziła niewypłacalność, to znaczy Stany Zjednoczone po prostu przestałyby spłacać swoje długi. I wówczas Kevin McCarthy, żeby uniknąć tego scenariusza, który byłby i dla amerykańskiej gospodarki, i dla gospodarki światowej dość poważny i miał przykre konsekwencje, żeby tego uniknąć, dogadał się z demokratami, w tym z prezydentem Bidenem, i w ramach tej umowy No, zgodzono się co do tego, że obniżone zostaną niektóre wydatki federalne, ale dla frakcji radykalnej w Partii Republikańskiej to było za mało. Ta ugoda, która pozwoliła uniknąć katastrofy, przeszła głosami demokratów i części umiarkowanych republikanów, a ci radykałowie uważali, że McCarthy zdradził. Teraz mieliśmy do czynienia z sytuacją, że groziło nam, jak Państwu opowiadaliśmy, zamknięcie rządu, to znaczy w wyniku nieprzegłosowania ustawy, która finansuje poszczególne agencje rządowe, one nie dostają pieniędzy, nie mogą funkcjonować. To jest mniej poważna sprawa, no ale utrudniająca życie milionom ludzi w Stanach Zjednoczonych. I znów McCarthy na ostatniej prostej dogadał się z demokratami i przegłosowano takie prowizorium budżetowe finansujące działanie instytucji państwa do 17 września. W ramach ustępstw na rzecz radykałów zgodzono się, że tam nie będzie finansowania pomocy finansowej dla Ukrainy, no ale Stany Zjednoczone będą mogły dalej funkcjonować. I to także się radykałom nie spodobało.
No i Matt Gaetz złożył wniosek o odwołanie. Rozpoczęła się, powiedzmy, dyskusja i po dyskusji doszło do głosowania. No i wynik był taki, że 216 do 210 za odwołaniem McCarthy'ego. Wszyscy demokraci i 8 republikanów zagłosowało za odwołaniem. Nie wszyscy wzięli udział w głosowaniu, czwórka demokratów nie głosowała, w tym Nancy Pelosi i troje bodajże republikanów, więc ten wynik by się nie zmienił. No, nic dziwnego, wiedzieliśmy od początku, że przewaga McCarthy'ego jest, przewaga republikanów w Izbie jest znikoma, więc wystarczy naprawdę kilka głosów głosujących razem z demokratami, żeby tę większość stracić. No i dokładnie do tego doszło. Kevin McCarthy usunięty ze stanowiska. No i co mamy, proszę Państwa? Mamy chaos, to znaczy nie ma speakera. Jak nie ma speakera, to nie można podjąć żadnej decyzji. Jest speaker pro tempore, speaker tymczasowy, którym został Patrick McHenry. Według naprawdę zadziwiającej procedury, o której istnieniu nie wiedziałem. Nie wiem, czy ty w ogóle słyszałeś o tym wcześniej?
No nie, bo nie byliśmy w takiej sytuacji, więc z jakiego powodu miałbym się interesować tym, co się dzieje, kiedy nie ma speakera, kiedy zawsze był.
To jest jak naprawdę jak jakiś serial po prostu o amerykańskiej polityce. Okazuje się, że każdy speaker lub speakerka, obejmując stanowisko, przygotowuje tajną listę osób, które mają go lub ją zastąpić w wypadku jakiejś katastrofy. To było przyjęte po 11 września. I to jest tajna lista i ona zostaje otwarta wtedy, kiedy stanowisko zostaje opróżnione. No i jakby po opróżnieniu otwarto listę, okazało się, że numerem 1 na liście Kevina McCarthy'ego jest Patrick T. McHenry, kongresmen z Karoliny Północnej.
No i on jest teraz speakerem, tylko że on jest speakerem tymczasowym. Jedyne, co może zrobić, to może przewodniczyć posiedzeniu, na którym będzie wybrany nowy speaker.
No
Ale tego posiedzenia na razie nie ma, bo wszyscy się rozjechali do domów, kongres jest, sesja jest odroczona, nie ma speakera.
właśnie to, co on może zrobić, to znowu jest jak gdyby przedmiotem debat. Co mu wolno, czy jeżeli byłaby jakaś nagła ustawa, którą trzeba przegłosować, to czy on miałby prawo przewodniczyć takim obradom, czy nie.
Ja czytałem, że nie może.
No ja czytałem, że w tej chwili debaty prawników trwają i że jeżeli byłyby nagłe wydatki na przykład jakieś do poniesienia, to teoretycznie mógłby taką sesję poprowadzić, ale tu to jest wszystko po raz pierwszy i nikt nic nie wie, jak to ma funkcjonować.
Wiemy tylko, że nie jest w linii sukcesji prezydenckiej, czyli to nie jest tak, że nagle Patrick McHenry wskoczył i jest numerem 3 na liście do zastąpienia prezydenta. Numerem 2.
Numerem 2.
Numerem 2. Jest trzeci w linii sukcesji. Więc no cóż, kogoś trzeba będzie wybrać.
No więc, no i co się teraz stanie? To znaczy,
No, fajne było to, że oni chcieli, to takie słyszałem, że był taki pomysł, że Kevin McCarthy przegra to głosowanie, a potem się znowu zgłosi i oni go znowu wybiorą, znowu za 15 czy 20 razem, bo znowu jacyś demokraci się wstrzymają od głosu, ktoś tam nie przyjdzie, kogoś się przekona i będzie powtórka z rozrywki. I tak chyba by długo taki pomysł jeszcze funkcjonował, ale Kevin McCarthy okazało się, proszę Państwa, że ma jakąś godność jednak i powiedział, nie, to ja już nie chcę. I już powiedział, że nie kandyduje.
teraz może powinniśmy jeszcze w dwóch słowach powiedzieć Państwu, jak się wybiera spikera Izby Reprezentantów, bo trzeba...
Mówiliśmy to 9 miesięcy temu.
Okej. No 9 miesięcy temu, więc powtórzmy, bo mamy powtórkę z rozrywki, więc wybiera się go większością głosów, ale większością tych spośród tych głosów, czy tych kongresmenów, którzy głosują w danym momencie. I można zagłosować za jakimś kandydatem, na przykład Piotrem Tarczyńskim albo Łukaszem Pawłowskim, a można zagłosować, oddać głos obecny. To znaczy powiedzieć, że się jest, ale nie wskazuje się żadnego z kandydatów. I tak
Czyli wstrzymuje się od głosu.
coś takiego. I wtedy ci ludzie liczą się do frekwencji, czyli jest kworum na przykład w Izbie Reprezentantów, ale obniża się w związku z tym większość, która jest potrzebna do uzyskania fotela spikera, bo to nie musi być większość bezwzględna spośród wszystkich kongresmenów. A więc demokraci w tej ostatniej walce Kevina McCarthy'ego teoretycznie mogli go uratować, niekoniecznie głosując za nim, ale głosując, czy tak jak Piotr powiedział, wstrzymując się od głosu. Wtedy o jego losie przesądzałyby tylko głosy republikanów, no i większość republikanów chciała, żeby został. No i teraz co stanie się później? Republikanie, niezależnie od tego, kogo wystawią, to ten ktoś będzie miał dokładnie te same problemy, jakie ma McCarthy, czyli będzie między młotem a kowadłem. Będzie musiał się godzić na te radykalne żądania swojego, tej frakcji radykalnej, no ale z drugiej strony niczego nie przegłosuje w Senacie, niczego mu się nie uda uzyskać, jeżeli nie pójdzie na jakieś ustępstwa wobec demokratów. Więc siły nacisku będą dokładnie te same. I jest jeszcze taka mało prawdopodobna opcja, ale tak sobie o niej myślę, co by się stało, gdyby demokraci przekonali 5 republikanów czy 5 republikanów do przejścia nawet nie tyle na ich stronę, ale poparcia na ich, czy w ramach jakiejś umowy wspierania części agendy demokratów i dzięki temu mielibyśmy speakera teoretycznie na przykład z Partii Republikańskiej, ale popieranego przez Partię Demokratyczną i dzięki temu w ogóle cokolwiek można by uchwalać.
No i teraz pytanie, czy to jest dobrze, czy to jest niedobrze, że Kevin poleciał. Oczywiście trudno nie mieć trochę satysfakcji, bo Kevin McCarthy to nie jest sympatyczna osoba. To jest człowiek, który, jak mówimy, nie ma żadnych poglądów, poświęcił wszystko karierze. No tylko, czy było warto, panie Kevinie? Dlatego, że po pierwsze Kevin McCarthy robił absolutnie wszystko, żeby się przypodobać Trumpowi. Nie przez przypadek zwany był przez Trumpa moim Kevinem. No i co? Czy na tej ostatniej prostej Trump mu coś pomógł? No nic mu nie pomógł, to jest najlepsze. Znaczy siedział cicho, nie zabrał żadnego głosu, nic nie powiedział, nie powiedział głosujcie za Kevinem, to nie jest czas na odwoływanie speakera, coś tam. Nie, w ogóle kolejny dowód na to, że jeśli tylko coś robisz z Trumpem, to nie warto. Znaczy Trump ci wepchnie pod autobus, kiedy tylko jest to dla niego wygodne, albo się w ogóle nie przejmie twoim losem. No więc z jednej strony w ogóle nie przejmuje się Kevinem McCarthy. Z drugiej strony poleciał za współpracę z demokratami, no nie da się ukryć. No więc teraz następny speaker, ktokolwiek by to nie był, jeśli to będzie kolejny republikanin, 5 razy się zastanowi, czy w ogóle cokolwiek dogadać z demokratami, bo po prostu wie, że go zjedzą, ma na to dowód w postaci Kevina McCarthy'ego, byłego speakera po 9 miesiącach. No więc i obawiam się, że na przykład jedną z takich rzeczy, jak wiemy, jest pomoc dla Ukrainy. No więc ktokolwiek nie będzie nowym speakerem, będzie to republikanin, to nie wygląda to dobrze dla naszej części świata. Zwłaszcza, że za 40 dni jest shutdown, przypominam, to znaczy to tymczasowe finansowanie się skończy za 40 dni, znowu trzeba będzie podjąć decyzję.
No właśnie.
No więc tak, satysfakcja z upadku Kevina McCarthy'ego tak, ale z drugiej strony wcale nie jest powiedziane, że będzie lepiej. Myślę sobie, że może być nawet gorzej.
No i to jest kolejny paradoks, bo gdyby państwo zapytali poszczególnych kongresmenów w Izbie, czy są za jakąś pomocą dla Ukrainy i czy są gotowi ją przegłosować, to większość, łącznie demokratów i republikanów, byłaby za. Ale właśnie ze względu na to, że jest ten opór tej mniejszości republikańskiej, to taka ustawa w ogóle nie stanie pewnie na porządku, nie będzie przegłosowywana z takim finansowaniem, po to, żeby nie rozjuszać tej małej grupki. No i mimo że większość jest za, to może być problem z przegłosowaniem kolejnej transzy pomocowej.
Ja też uważam, że na dłuższą metę to pokazuje nam kilka rzeczy. Po pierwsze, ci kongresmeni, którzy zagłosowali za odwołaniem McCarthy'ego, budzą teraz wściekłość w partii republikańskiej, no bo wywołali chaos. No ale oni zostaną nagrodzeni przez swoich wyborców, bo ich wyborcy właśnie po to ich tam wysłali, żeby oni paraliżowali, żeby osuszyli bagno, żeby no, podłożyli taką polityczną bombę pod kongres i oni dokładnie to robią. Zresztą sam McCarthy mówił o nich, że to są ludzie, którzy lubią patrzeć, jak świat płonie, tylko mówił to niedawno.
No i zorientował się nagle teraz, jakby pomagał takiej frakcji w partii od lat, dogadywał się z nią na wszelkie możliwe sposoby, propsował prezydenta Trumpa, który dokładnie tym się zajmował, a teraz nagle, kiedy po prostu to się wydarzyło, to jest zdziwiony.
Jak zorientował się teraz.
On jest jak z tego mema po prostu o człowieku popierającym partię jedzenia twarzy ludziom przez pantery. Zdziwiony po prostu, że pantera zjadła mu twarz. No tak właśnie się dzieje, proszę państwa. No szok.
Nie znałem tego mema. Myślałem, że mówisz o tym panu, który jedzie na rowerze i wkłada sobie kij w czychy. To też.
To też. Ale też zauważ, jak to wygląda teraz u republikanów. To znaczy McCarthy wytrwał 9 miesięcy i został odwołany. Paul Ryan wytrzymał 4 lata na stanowisku speakera i poszedł w cholerę, bo miał tego dość. Wcześniej John Boehner po 4 latach też powiedział, że on się z tymi ludźmi się nie da współpracować. Po drugiej stronie masz Nancy Pelosi, która po prostu przez 8 lat w sumie była speakerką i rządziła tym klubem żelazną ręką. A u republikanów naprawdę oni nieustannie wbijają sobie nóż w plecy, nieustannie wykopują jeden drugiego. To jest partia chaosu, a przypominam, i to jest jakby moim zdaniem doskonałe podsumowanie tego wszystkiego, że kiedy Kevin McCarthy po tym 15. głosowaniu został wreszcie speakerem, to powiedział, że to jest właśnie wspaniałe w demokracji, że przez to, że tak długo wybieraliśmy speakera, teraz będziemy wiedzieć, jak rządzić. Teraz jesteśmy do tego przygotowani. No właśnie, tak. I co teraz, panie Kevinie?
No, <laughs> będzie ciężko. No i co jeszcze powinniśmy powiedzieć, że oprócz tego, że republikanie, ci radykałowie zostaną wynagrodzeni przez swoich wyborców, no to z tego płynie jeszcze jedna lekcja, o której my Państwu często mówimy. I mi to się przypomina, wiesz, ten nieśmiertelne powiedzenie Churchilla po konwencji w Monachium, kiedy oddano Hitlerowi Czechosłowację i on wtedy powiedział, że wybraliście wstyd, żeby uniknąć wojny, a dostaniecie też wojnę. I dokładnie tak samo jest tutaj. Możesz ustępować tym radykałom, żeby kupić sobie trochę czasu i to próbował robić McCarthy, na przykład godząc się na rozpoczęcie dochodzenia w sprawie ewentualnego impeachmentu Bidena. Przecież to właśnie miało ich uspokoić, miało ich czymś zająć.
Ale równocześnie dlatego właśnie demokraci na przykład nie kwapili się do głosowania za Kevinem McCarthy, bo jak nam po prostu uruchamiasz lipną procedurę impeachmentu, no to masz, stary, jakby powodzenia.
Dokładnie tak. No więc skończysz z niezadowolonymi radykałami, bo oni nigdy nie są usatysfakcjonowani, a jednocześnie zniechęcasz do siebie drugą stronę, z którą musisz współpracować, jeśli cokolwiek chcesz osiągnąć, no bo przecież mają Biały Dom i mają większość w Senacie. W takim podcaście Pod Save America, którego słuchamy, McCarthy'ego porównano do Robina Williamsa w takiej finałowej, czy w jednej z ostatnich scen z filmu Pani Doubtfire. On wtedy jest w restauracji i musi się raz po raz przebierać, być raz panią Doubtfire, a raz być tym męskim bohaterem, bo żeby i pokazywać się różnym grupom w różnej formie i to próbował robić McCarthy przez pewien czas, no ale skończyło się wielką katastrofą i tym, że nie lubią go ani ci, ani ci i nie szanują przede wszystkim go ani ci, ani ci. No i to z tego taka płynie nauka, to znaczy jeżeli idziesz na współpracę z radykałami i myślisz, że oni w pewnym momencie powiedzą, o nie, to już dość, dziękujemy, to się grubo, grubo mylisz.
Ale żeby się Państwo nie martwili zanadto Kevinem McCarthy, ja jestem przekonany, że on spadnie na cztery łapy. Po pierwsze, był speakerem. Po drugie, będzie miał swój portret w budynku Kapitolu na 100%, bo każdy ma. Więc to osiągnął. A po trzecie, nawet jeśli odejdzie z kongresu, to załatwi sobie jakieś lukratywne stanowisko w Radzie Nadzorczej tego czy owego.
I jeszcze po czwarte. A po czwarte wyda prawdopodobnie książkę, w której opisze, jak dysfunkcjonalny, jest kongres i jakim zagrożeniem są ci radykałowie.
Ja już napisałem taką książkę, polecam Państwu. Nazywa się Rozkład.
No dobrze, to jak zostaniesz speakerem, to jeszcze raz polecimy, ale na pewno Kevin McCarthy pokaże Państwu w swojej książce, jakim zagrożeniem są radykałowie, bo on dopiero teraz się zorientował.
Trzeba było słuchać podcastu amerykańskiego, co polecamy także Państwu. Do usłyszenia w sobotę.
Do usłyszenia.